Chyba panowie bardziej chcą się dobrze bawić, ale to jest jednak ciekawe, kto wygra, bo przypominam, że po pierwszej kategorii prowadzi gmina Łazy. No, oni tego mleka naprawdę nadoili i mają całkiem sporą przewagę, a póki co, czy my już jesteśmy gotowi, szanowna komisjo? Jeszcze nie mamy. Jurorów zapraszamy bardzo serdecznie tutaj na scenę, bo ja to już tak, proszę Państwa, mam tutaj w tych Irządzach, że jak widzę panią Beatkę, to myślę, że wszyscy są. Ale to okazuje się, że jednak nie wszyscy. Także jeżeli ktoś z plakietką juror chodzi nie po scenie, ale gdziekolwiek indziej, to to jest ten czas, kiedy musi do nas dołączyć, bo przecież wszystko w naszym konkursie dziś jest zgodnie z literą prawa. Będą teraz ukrywane jednogroszówki po pięć na miseczkę, a zadaniem naszych kandydatów, naszych pretendentów do tytułu gospodarza roku będzie jak najszybsze, w jak najkrótszym czasie odnalezienie tychże pieniędzy. Także emocje gwarantowane. Póki co czekamy jeszcze na jurorów i ja Państwu chciałabym przypomnieć, że dzisiaj nie tylko gwiazda wieczoru, o której przed momentem z radością Państwa poinformowałam, ale również przecież zabawa taneczna. Także wytańczymy się w Irządzach co niemiara, a dożynki raz do roku, także jest to zawsze bardzo dobry pomysł. Pani Beata tutaj komisyjnie wrzuca jednogroszówki. Nie żal pani? Trochę. Może oddadzą, no. <laughs> Mamy pięć i trafiam do pierwszej miski. Gmeru, gmeru, mieszamy. I w każdej misce właśnie w... na razie patrzymy na rękę, żeby panowie widzieli, że w każdej misce dokładnie jest pięć. Nie tykamy jeszcze, nie tykamy misek absolutnie. Wszystko tutaj, <laughs> wszystko musi tu być zgodnie z prawem. Mamy pięć. Można sobie wybrać swoją ulubioną miskę. Zazwyczaj to panie mają w domach ulubione miski, bo to potem kremy najlepsze z tej odpowiedniej. Kolejne pięć monet trafia. Nie można robić prób. Tak, tak, to jest bardzo ważna sugestia. Kolejnych pięć monet i zobaczymy, kto tutaj się okaże kopciuszkiem w Irządzach, który z panów najszybciej odnajdzie pięć monet, które w tym momencie nasi kochani jurorzy biorą i wrzucają do misek z ciecierzycą. No, jestem ciekawa, jak panowie sobie poradzą w tym kopciuszkowym zadaniu. Jeżeli są nasze fankluby, jeżeli państwo chcą dopingować swoich, to zapraszamy tutaj pod scenę i można głośno krzyczeć nazwę miejscowości. Na pewno panom będzie bardzo, bardzo miło.
No nie, bo to jest ta konkurencja dopiero. Znaczy to ty dajesz... Nie, panowie, ten, który znajdzie pięć, podnosi rękę do góry. Ale może potrzebujecie jeszcze jeden stolik.
Proszę Państwa, czas to pieniądz, jak to się mówi, i dzisiaj w Irządzach właśnie dokładnie tak będziemy działać.
Nie potrzebujecie jeszcze jednego stolika, bo się tam nie mieszczą.
Czas to pieniądz. Chcemy, żeby absolutnie każdy z naszych zawodników mógł być ofotografowany do potęgi.
Tomek, Tomek, to nie jest na czas. Kto pierwszy podnosi rękę. To nie jest na czas, kto pierwszy podnosi rękę. Kto pierwszy znajdzie pięć, to podnosi rękę. To nie jest na czas.
Okej, czyli proszę panów, raz jeszcze zasady.
Wszystko mają.
Bawimy się w kopciuszka. Jest miska, w misce jest ciecierzyca, w misce też są groszówki. Pięć monet na każdą miskę. W momencie, w którym panowie odnajdą pięć monet, podnoszą rękę. Na próbę można sobie podnieść teraz, nie? Żeby panowie nie zapomnieli. Rękę trzeba podnieść wysoko, żeby szanowna komisja zauważyła i wtedy osoba, która pierwsza podniesie rękę, to ta zwycięża w tej konkurencji. Czy ja dobrze pamiętam, gmina Łazy ostatnio wygrała, tak? Tak, no to gmina Łazy tutaj może w tym momencie wziąć już prawie wszystko. E, trzymamy kciuki nie tylko za Łazy, za wszystkich tak samo. Czy my startujemy? To jest ten moment? Trzy. Jeszcze nie. Dwa. Jeden. Zaczynamy! Różne są techniki, niektórzy bardziej wysypują, niektórzy przesypują, ale my sprawdzamy głównie skuteczność i sprawdzamy, kto to będzie pierwszy. Aż tu muszę zobaczyć, co to za reprezentant tak wszystko wypisuje na zewnątrz. O, mamy, za... Żarnowiec był pierwszy. Żarnowiec jako pierwszy, czyli będzie najwięcej punktów w tej kategorii. Mamy Żarnowiec. Drugie miejsce Włodowice chyba były, tak? Dobrze. Drugie miejsce Włodowice. Pierwsze Żarnowiec, drugie Włodowice. Czwarty jest pan ze Szpilicy. A trzeci jest pan z Szczykocin. No i pięknie nam się to tutaj poukładało wszystko. Już całkiem, ale całkiem dużo już tych grosików znaleźliśmy. Ale pan te grosiki zabierze dla żony, to one się tam ucieszy, nie no. <laughs> A pan już na swojej zabrał. No i słusznie. Jeszcze troszeczkę zostało, dwóch zawodników jeszcze próbuje odnaleźć jednogroszówki. Mamy, zakończył konkurencję w tym momencie przedstawiciel gospodarzy gminy Irządze, przedstawiciel w tym momencie zakończył naszą drugą konkurencję i jeszcze czekamy na pana z Łaz. I jak zawodnik z Łaz zdobędzie, zdobędzie wszystkie te grosiki, to wtedy będzie już wszystko jasne.
Żarnowiec pierwsze, Włodowice drugie, trzecie miejsce Szczekociny. Czwarta Pilica.
Jeszcze kobiety? Ostatnia kobiety i potem jeszcze ten test. Ale test już idą wspólnie wszyscy na start. Dobra, ale teraz będą dzieci.
I Rządze mają siódme, też zaszczytne miejsce. To widzą Państwo, to tak jest raz z górki, raz pod górkę i Rządze ostatnią konkurencję wygrały. Teraz troszeczkę gorzej, ale to Pan jest Rządz, Pan się nie przejmuje. To jeszcze można nadrobić wszystko będzie, bo jeszcze całkiem sporo tych konkurencji przed nami. Ważna informacja dla drugiej konkurencji jest taka, że to Żarnowiec zdobywa komplet punktów właśnie w tej rozgrywce. W tej rozgrywce, podczas której sprawdzaliśmy, czy z takiego mężczyzny rolnika to jest dobry kopciuszek. Okazuje się, że w Żarnowcu jest wspaniały. Wielkie, wielkie brawa dla naszych zawodników. Ja też upraszam bardzo silnie o brawa dla naszej komisji, bo tak uroczej komisji to jeszcze na żadnych do, dożynkach nigdy nie było. Aż po prostu z wrażenia kartki mi się tutaj w tym momencie wszystkie posypały, ale to widać, że jestem zaangażowana w to, że właśnie nasza, nasza komisja tak świetnie dzisiaj współpracuje i świetnie ocenia. Już w okolicach godziny siedemnastej będziemy wiedzieć, kto zwycięży i wtedy dopiero gratulacjom nie będzie końca. A już za moment kolejna odsłona naszego festiwalu młodych artystów.
Nie, no zostaw. To już zapowiedziała, wiesz? Ale nie, no po co? No? Niech przyjdzie, bo ludzie oglądają. Młodzi artyści będą. A dobra, no to zakończ.